Uważam, że masz talent.
To raczej nie dla ciebie.
Oj, ale dzięki. Wiesz, dopiero zaczynam. To będzie mój pierwszy przegląd talentów.
Cicho, cicho, już zaczyna się. Ale no nie wiesz, to było niesamowite.
65., jak sama liczba wskazuje, jubileusz. Bardzo wysoki poziom, wspaniała młodzież, dzieci, cudowni instruktorzy i nauczyciele i bardzo, bardzo wysoki poziom. Są dzieci, które pierwszy raz będą występować na deskach teatru i powiem szczerze, że tak podsłuchujemy, jak to będzie, czy nam się uda, że to w teatrze, no Teatr Nowy w Zabrzu, to jest wielkie przeżycie dla tych naszych cudownych bohaterów. Dla mnie wielka satysfakcja. Myślę, że dla tych osób, które przygotowują dzieci i młodzież do festiwalu, to też jest duma, bo obcują z kulturą i to naprawdę wysoką kulturą, bo jest teatr, muzyka i taniec, no i to jest taka kultura przez wielkie K.
Hej, hej! So, hip, hip, hura! Hip, hip, hura! Young blood, ja mówię, young blood, hip, hip, hura! Hip, hip, hura!
Każdy występ w każdym festiwalu, w każdym turnieju to jest duże przeżycie. Przede wszystkim my zajmujemy się tańcem i tańczyliśmy. Do finału doszły trzy grupy z naszego studia. Dwie zajęły drugie miejsce i jedna trzecie miejsce.
Festiwal jest co roku i co roku występuję, tańczę. W tym roku tańczyłam taniec Modlitwa o deszcz. Ze mną przyjechała mama, ale jeszcze będzie babcia, dziadek i ciocia.
Bo piękno jest tym, co czujesz wewnątrz i co odbija się w twoich oczach, powiedziała Sofia Loren. Jestem przekonany, szanowni państwo, że tutaj na tej scenie tak wielu z was odkrywa i nadal odkrywało i będzie odkrywać swoje artystyczne powołanie. To pokazuje, że każdy z was ma talent, bo siła talentu i siła pasji jest w was. I każdy tu na tej scenie może się czuć zwycięzcą. A najpiękniejszą rzeczą, jaką możemy za każdym razem doświadczyć, Jest oczarowanie waszym występem. Jestem przekonany, że publiczność doceni to brawami.